Chciałbym serdecznie powitać wszystkich przybyłych na nasze spotkanie opłatkowe. Czynię to w imieniu Zarządu Powiatu Warszawskiego Zachodniego, w imieniu własnym. Witam wszystkich pracowników, witam dyrektorów jednostek organizacyjnych, dyrektorów szkół, inspekcji, przedstawicieli policji, przedstawicieli Straży Pożarnej, pogotowia ratunkowego naszego powiatowego. Słowem, witam całą wspólnotę Powiatu Warszawskiego Zachodniego na spotkaniu opłatkowym. Witam serdecznie księdza proboszcza Jana Latonia, proboszcza parafii Miłosierdzia Bożego w Ożarowie Mazowieckim i od razu poproszę księdza proboszcza o stosowne słowo na tę chwilę.
Narodzenie Pana naszego Jezusa Chrystusa według Ewangelii Świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański, chwała pańska zewsząd ich oświeciła, także bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Chciałbym teraz w imieniu zarządu, w imieniu własnym złożyć Państwu życzenia, ale zanim to zrobię, chciałbym podziękować. Chciałbym podziękować za ten miniony rok dobrej pracy wszystkim Państwu, całej wspólnocie samorządowej Powiatu Warszawskiego Zachodniego. Czynię to z tym większą satysfakcją i radością, gdyż niedawno zostaliśmy wyróżnieni jako powiat mazowiecki Uznani zostaliśmy przez kapitułę konkursu Mazowiecki Powiat Roku najlepszym powiatem roku w 2008. Tu są jakby takie insygnia, oznaki tego wyróżnienia. To jest złoty orzeł, statuetka plus stosowny takie pismo, certyfikat. To jest nasza wspólna zdobycz, tak to traktuję. Stoję na czele zespołu, na czele wspólnoty, na czele pewnej drużyny, która ma swoje cele, pracuje owocnie. Ta praca została zauważona i doceniona. Tak się składa, że Powiat Warszawski Zachodni liczy dokładnie 10 lat, bo 10 lat temu powstał. Zaczynaliśmy z bardzo trudnego poziomu, pułapu. Mamy dosyć ciekawą historię, ale chyba dobrze się rozwijamy. No i ta nagroda jest chyba tego potwierdzeniem. Także jeszcze raz wszystkim Państwu chciałbym za taką ofiarną, owocną pracę serdecznie podziękować. No i chciałbym złożyć tradycyjne życzenia, życzenia świąteczne, aby te święta bardzo rodzinne właśnie przebiegały w atmosferze miłości, atmosferze ciepła rodzinnego, aby nikogo nie zabrakło, kto powinien być przy tym stole wigilijnej w tej najważniejszej wspólnocie, jaką jest wspólnota rodzinna, kiedy będziecie się Państwo dzielili opłatkiem. Także życzę również, bo może nie będzie okazji, również jeśli chodzi o najbliższy rok, rok 2009, aby to był dobry rok, rok owocny, rok pełen spełnienia marzeń, wszystkiego, wszystkiego dobrego i do siego roku. Pan Przewodniczący Rady, jeszcze kilka słów jest z nami, Pan Jerzy Wójcik, Przewodniczący Rady.
Szanowni Państwo, Panie Starosto, Księże Proboszczu. Proszę Państwa, ja w imieniu własnym przede wszystkim, ale też w imieniu całej Rady również chcę podziękować Państwu za ten rok, za rok, w którym no, nie brak było sukcesów. Pomimo różnych przeciwieństw na pewno udało się wiele zrobić. Dziękuję Panu Staroście za to, że jest tak dobrym szefem tego zespołu. Dziękuję wszystkim Państwu. Proszę Państwa, przyłączam się do tych życzeń, które przed chwilą wypowiedział Pan Starosta. Ja również pragnę Państwu życzyć wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, dużo zdrowia, ciepła i miłości w Waszych rodzinach na te nadchodzące święta i na cały przyszły rok. Szczęść Wam Boże!
Wśród nocnej ciszy
Głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi, czem Się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany, na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina.